Witam, Paweł Supernat, Kolter TV. Black Tac to jeden z najnowszych modeli noży taktycznych firmy Walther. To uniwersalny nóż składany średniej wielkości. Głownia o kształcie clip point została wykonana ze stali serii 440. Jest wytrzymała na stępienie oraz łatwa do naostrzenia. W połowie jest ząbkowana, co ułatwia cięcie niektórych materiałów. Nóż ma klasyczną konstrukcję. Do stalowych wzmocnień, linersów, dokręcono okładki z wytrzymałego stopu aluminium lotniczego. Okładki są specjalnie wyprofilowane, także nóż leży doskonale w każdej dłoni. Nóż wyposażono w blokadę typu liner lock, która pozwala bardzo łatwo obsługiwać nóż jedną ręką. Do przenoszenia zastosowano klasyczny klips, dzięki któremu będzie można dopiąć nóż do kieszeni lub oporządzenia. Model ten można otworzyć dwoma sposobami. Albo za pomocą klasycznego kołka dostępnego z obu stron, albo za pomocą flipera wystającego z drugiej strony. Ten nóż taktyczny wyposażono w uniwersalny wybijak do szyb, który może nam pomóc w sytuacjach awaryjnych. Dane techniczne. Stal 440, blokada liner lock, długość głowni 85 mm, długość całkowita 199 mm, waga 164 g. Nóż zapakowany jest w estetyczne pudełko. W zestawie oprócz noża znajdziemy także wytrzymały pokrowiec kordurowy do zawieszenia na pas. Model Black Tac to nóż taktyczny o klasycznej budowie, który sprawdzi się w każdych rękach.